Siemanko wszystkim, cześć, z tej strony Andrzej, witam. Słuchajcie, no pogoda jest dzisiaj fantastyczna, więc szkoda byłoby siedzieć w domu. Jadę do lasu coś pokopać, bo jestem stęskniony kopania. Zobaczymy, co dzisiaj wyjdzie, oby coś fajnego wyszło. Jeszcze dokładnie nie wiem, gdzie jadę, ale mniej więcej wiem, ale to zobaczycie już na miejscu. Jestem już na miejscu. Jak widać, tu ostatnio byłem, to wychodziły jakieś monetki. Tu jeszcze pójdę w ten lasek. Później tą drogą. I tam po prawej stronie są takie fajne polany. Ale to wam później pokażę. Co, ciśniemy. No i co? Pierwszy strzał i jest podgrzybek. Ładny. Ciekawe, czy zdrowiutki. No, zdrowiuś. O, już go ślimak. Kolego, oddaj, to mój grzyb. Pierwszy fancior, jakaś blaszka. Coś tu jest na niej, ale co? Ciężko powiedzieć. Jakaś gwiazda. No, zobaczymy później, co to jest. B S coś. Nie wiem. Drugi fancior, albo łyżeczka, albo widelec. O, łyżeczka. Aluminiowa, P R L-ik na pewno. O, ładny sygnalik był. osiemdziesiąt trzy. Coś tu jest. Monetka. Na P R L-ka. Ta, dziesięć groszy P R L. No ale monetka. Tu było to dziesięć groszy. A tu jest drugi sygnał. osiemdziesiąt sześć. Chyba się komuś posypało. Zaraz wykopię i wam pokażę. Gdzieś tu jest w tej bryłce. Jest. A nie mówiłem, że się komuś posypało? Tym razem dwadzieścia? Tak, dwadzieścia groszy. O, jest i kolejne. Co to jest? dziesięć groszy.
No widzicie? Trzy monetki obok siebie. No i czyściutko. To mi się podoba. Patrzcie, jakie piękne kanie duże. Jedna. Tu jaki olbrzym. Trzeba będzie zabrać, no. Też była, ale się coś objadło. Teraz takie coś wyszło. Nie wiem, co to było. Jak macie jakiś pomysł, to, to napiszcie, bo nie mam zielonego pojęcia. Dosyć ciężkie. Tak jakby ołów. Kurde, teraz coś fajnego było chyba. Patrzcie, jakieś ładne zdobienia. Co to mogło być? Piękna rzecz widać. Kurde, ładne. Jakby klapka z czegoś. Ale ładna. Bardzo ładna. Był tu sygnalik na kolor, bo jest puszka. A obok puszki się pochyliłem, był i on. Piękny prawdziwek. No grzybki się zaczynają, więc jakby teraz popadało jeszcze ze trzy dni, to byłoby świetnie. A kawałeczek dalej, patrzcie. I <laughs> jaki ładny kolega stoi. Piękny grzybek. Dziś zamiast wykrywaczem to będę chyba grzyby zbierał. Ale dzisiaj chcę być bardzo długo, więc myślę, że i to, i to da się radę zrobić. Fajna dziurka, dwa sygnały mi Wista pokazała. Jeden to ołów, mięciutki taki, a drugi, ja już widzę okrągłe coś.
Okrągłe coś i to mamy chyba dwadzieścia groszy międzywojnie. Tak, dwadzieścia groszy międzywojnie. Kurde, w takim piasku, ale ta moneta jest zajechana. No, ale jest dwadzieścia groszy. I to jeszcze międzywojnie. Jestem na takiej polanie, o której wam wczoraj mówiłem. No jest tu fajnie, naprawdę. Oby nie padało, bo jest straszna parówa. No zobaczymy, co tu jeszcze wyjdzie. No zapowiada się fajnie. Wyskoczyła kolejna krągłość z dziurki. Nie wiem, co tu jest. Dosyć ciężkie. Zaraz to doczyszczę i wam pokażę. Po wstępnym oczyszczeniu pokazały się kłosy. Ale jest straszny zajazd tej monety. No ale widać kłoski. Fenolki nie wiem, czy nie czasami pięć albo dwa. No pięć. No tu jest mnóstwo sygnałów, tu by trzeba było przyjść ze snajperką. Bo tu jest praktycznie sygnał na sygnale. To widzę. Śledź. Kur... Śledzik aluminiowy. Czasów P R L u. Słuchajcie, nie wiem, co to jest. To jest chyba jakaś guma. Co to kurde jest? To był portfel. To był chyba portfelik. Nie. To nie był portfelik. To była maska. No, patrzcie, to była maska. Szkoda, że nie cała, kurczę. Ale ja to zabiorę.
Ktoś pamięta takie bańki? Były kiedyś takie banieczki dwulitrowe na mleko. No niestety nic tam nie jest schowane. Szkoda. Jakiś depozyt by się chciało znaleźć, no ale niestety. Nie, nic tu nie ma. Nie biorę tego, bo to... Kurczę, szkoda mi to tu zostawić. Ja mam daleko do auta. Nie no, zakopię to, niech to zgnije. Strasznie dużo tu wychodzi takiego ołowiu. To już chyba trzeci albo czwarty kawałek taki znalazłem. Teraz coś takiego wyszło. Nie wiem, co to było. Czy z jakiejś baterii, czy z czego. Nie mam pojęcia, nie wiem. Z jednej dziury dwie łuseczki. Ale to są zwykłe stalówki. Chyba Mosin. Zabierzemy. No mówię, tu by trzeba było przyjść. Kurde, by trzeba było przyjść i po prostu no kopać każdy sygnał i tyle, bo no może to, że będzie grało na żelazo, ale może to być krzyż żelazny. Może, może być krzyż żelazny, no. Grzybów, patrzcie, ile zajączków tu rośnie. Ja już nie zbieram, bo już mam ich dużo. No trzeba tu jeszcze powęszyć, no mówię, no. Trzeba tu z kimś przyjechać, wiesz. Dwie, trzy osoby i kopać wszystko i tyle, no. Bo może coś fajnego wyjść. No jest tu jeszcze kolor, no nie ma bata, no. Wszystkiego nie przeszukałem na pewno. Jestem dalej przy tej ziemniace i przy tej jednej dziurce, co wyciągnąłem dwie łuski, tam były trzy. A już jest czwarta. I tu widzę piątą. Ktoś tu nieźle upał z tego miejsca. Ktoś tu nieźle strzelał. No tu jest chyba jeszcze coś. Jest i następna. Jeszcze.
Jeszcze są. No, następna. Masakra. Następna. Chyba ósma albo dziewiąta. No ewidentnie dużo tu strzelał. Chyba jeszcze coś jest. Następna. No mówię, tu jest sygnałów masa, nie? Tu jest... Trzeba było wszystko kopać, no. Ale ja tu jeszcze muszę przyjechać. Peter, szykuj tego twojego wykrywacza Simplexa i przyjeżdżamy tu, wiesz? No co, zrobimy podsumowanko. To, co było wczoraj i to, co dzisiaj. No wczoraj byłem krótko, dosłownie byłem, nie wiem, półtora godziny może, bo miałem wyjazd. Dzisiaj byłem dłużej. I patrzymy, co tu wyszło. No troszkę złomu. Takie dziadostwo. To jeszcze takie dziadostwo, śledź, to żeście widzieli. Yy, łyżeczka, coś z łyżeczki, coś z widelca. Te łuski z jednej dziury, ich tu wyszło sporo. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziesięć. Dwie z pepeszki, yy, drucik miedziany, tu jakieś pierdółki. To chyba z jakiejś baterii. Nie wiem, co to było. Yy, ołowiu dosyć dużo. To wszystko jest ołów. Wszystko ołów. To też ołów. Yy, teraz te lepsze fanty. Ta maska, ciekawa sprawa była, kurczę, szkoda, że nie była kompletna. Ale ewidentnie maska przeciwgazowa była. Monetki, trzy P R L się komuś wysypały. To zabierzemy do kieszeni. To jest y, ten zajazd, kłosy, pięć fenoli, stan agonia. I co ciekawe, tu jest dwadzieścia groszy międzywojnie, ale też no, stan okropny. One ogólnie ładne wychodzą te monety. Fajne wychodzą, no ale dwadzieścia groszy międzywojnie to jest ogólnie fajna monetka. Teraz tu mamy takie, nie wiem co to jest za blaszka. No coś tutaj jest, tak jak widać.
Pójdę do słońca, to wam pokażę. Jakaś tabliczka znamionowa, ale z czego? To nie mam zielonego pojęcia. B and S. Jest jakiś numer. Nie wiem, może od roweru. Chociaż od roweru raczej nie. No nie wiem, no mówię. Ciekawa sprawa, miedziucha. Miedziucha. Fajna. Tu jest też bardzo ładna rzecz. Wezmę od razu dwie, to wam pokażę przy słońcu, bo tu jest, stoję w cieniu. Obstawiam, że było to zapięcie książki. Tu jest taki zawiasik. Ładne zdobienie. Ładna rzecz, nie powiem. No i jeszcze mi wyszło dzisiaj taka wpinka, ale urwane. Nike Warszawa. No też ładna rzecz. Też ładna rzecz. No co, na dzisiaj starczy. Jechać do domu, zjeść rosołek, odpocząć, obmyśleć plan na kolejny wypad. Telefon jeszcze mi dzwoni. Nic, trzymajcie się, cześć.